Dzień dobry Państwu. Otwieram posiedzenie Komisji do Spraw Kontroli Państwowej. Stwierdzam kworum. Czy do zaproponowanego Państwu porządku obrad są jakieś uwagi? Nie ma żadnych uwag. Czy w pierwszym punkcie porządku obrad mamy zaopiniowanie wniosków w sprawie powołania na stanowisko Prezesa Najwyższej Izby Kontroli, druk 3692. Marszałek Sejmu skierował zgodnie z regulaminem do naszej komisji te wnioski w celu zaopiniowania. Zostało zgłoszonych dwóch kandydatów na stanowisko Prezesa Najwyższej Izby Kontroli. Są to pan Marian Banaś, witam pana serdecznie, i pan Borys Budka. Również witam serdecznie. Kandydaci zostali zgłoszeni zgodnie z regulaminem Sejmu, zgodnie z ustawą przez grupy posłów. Jest tutaj, widzę, z nami przedstawiciel Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość, pani Anna Milczanowska. Jak rozumiem, pan poseł Kropiwnicki dojdzie, tak?
Nie wiem, panie przewodniczący, ja się sam przedstawię w razie czego.
Pan?
Jeżeli trzeba będzie, to ja się sam przedstawię, a wniosek jest pisemny, w związku z czym państwo posłowie macie ten wniosek doręczony.
Nie, no nie będzie problemu, no ale myślę, że może damy panu Kropiwnickiemu szansę i zaczniemy od pani poseł Milczanowskiej w tym momencie. No. A więc bardzo proszę o przedstawienie kandydatury pana ministra Mariana Banasia.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni państwo, przypadł mi zaszczyt przedstawić kandydaturę pana Mariana Banasia na prezesa Prawa i Sprawiedliwości. Tak jak pan przewodniczący powiedział, na prezesa Najwyższej Izby Kontroli, przepraszam bardzo, i tak jak pan przewodniczący powiedział, zgłoszona została ta kandydatura przez grupę posłów z klubu Prawo i Sprawiedliwość. Szanowni Państwo, pan Marian Banaś jest absolwentem Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Jagiellońskiego. Ukończył studia w 1979 roku, a w 1980 ukończył studia podyplomowe z zakresu religioznawstwa. Studiował też filozofię na Papieskiej Akademii Teologicznej, oczywiście w Krakowie. Odbył pozaetatową aplikację sądową zakończoną w 1996 roku egzaminem sędziowskim oraz aplikację Najwyższej Izby Kontroli. Ukończył również podyplomowe studia audytu wewnętrznego, a także liczne kursy i szkolenia z zakresu rachunkowości, księgowości, zamówień publicznych, ekonomii oraz prawa. W latach 1976-1980 był jednym z założycieli i działaczy Akcji na Rzecz Niepodległości oraz Instytutu Katyńskiego. Wyrokiem Wojskowego Sądu skazany został na 4 lata więzienia za działalność w Niezależnym Samorządowym Związku Zawodowym Solidarność.
Od 1981 roku do 1983 roku odbywał karę pozbawienia wolności. W 1990 roku został odznaczony Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski przez rząd Rzeczypospolitej na uchodźstwie, a w 2011 roku Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Został też wyróżniony medalem Niezłomny w Słowie, a w roku 2015 przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudę został odznaczony Krzyżem Wolności i Solidarności. W okresie rządu pana premiera Jana Olszewskiego w latach 1991-1992 był doradcą oraz pełnomocnikiem ministra spraw wewnętrznych do spraw Straży Granicznej. W latach 1992-2015 pracował w Najwyższej Izbie Kontroli na różnych stanowiskach, m.in. głównego specjalisty i doradcy prawnego. Przez wiele lat prowadził samodzielne kontrole w jednostkach administracji państwowej i samorządowej, a także w podmiotach prywatnych korzystających z dotacji publicznych. Jako doradca prawny przygotowywał programy i tematy kontroli, a także opinie prawne w różnych sprawach. Nadzorował zespoły kontrolne Najwyższej Izby Kontroli. Od 21 listopada 2015 roku do 2005 roku do 2 stycznia 2008 roku był podsekretarzem stanu w Ministerstwie Finansów, a od 28 listopada 2005 roku także szefem Służby Celnej. Ponowną pracę w Ministerstwie Finansów rozpoczął 19 listopada 2015 roku, gdy został powołany na stanowisko podsekretarza stanu. Zainicjował i wdrożył reformę służby skarbowej. 9 grudnia 2016 roku został powołany na stanowisko szefa Krajowej Administracji Skarbowej oraz sekretarza stanu w Ministerstwie Finansów. Pełnił również funkcję generalnego inspektora informacji finansowej oraz pełnomocnika rządu do spraw zwalczania nieprawidłowości finansowych na szkodę Rzeczypospolitej Polskiej lub Unii Europejskiej. Od 4 czerwca 2019 roku jest ministrem finansów w rządzie Mateusza Morawieckiego. Uprawia sport. Z zamiłowania jest trenerem karate. Ukończył kursy szybowcowy oraz spadochronowy. Żonaty, ojciec czworga dzieci. Zarówno wykształcenie, jak i bogate doświadczenie zawodowe wskazują, iż pan Marian Banaś jest dobrym kandydatem na prezesa Najwyższej Izby Kontroli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy pan, panie ministrze, chciałby coś dodać w tej chwili do tego, co powiedziała pani poseł?
Tutaj. Myślę, że pani poseł wystarczająco przedstawiła mój życiorys. Jak tylko chcę dodać, że kandydat na prezesa Najwyższej Izby Kontroli, jak też również najwyższe stanowisko państwowe, no, powinni się odznaczać przede wszystkim dwoma cechami. Umiłowaniem ojczyzny, czyli uczciwością i patriotyzmem. Więc jak tutaj mój życiorys wskazuje, ja po Bogu najbardziej ukochałem Polskę, bo przecież był okres, kiedy mogłem z Polski wyjechać i zostać jak wielu, a jednak Polska dla mnie była najważniejsza i chcę dla niej służyć i służyłem. I z drugiej strony kompetencja. No i myślę, że te osiągnięcia, które w życiu zrobiłem, dowodzą, że również w tej kwestii jestem kompetentny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę, pan poseł Kropiwnicki, proszę o przedstawienie kandydatury pana posła Borysa Budki.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Szanowni państwo, chciałem przedstawić kandydaturę doktora Borysa Budki, który to jest doktorem nauk ekonomicznych, ale jest również radcą prawnym z wykształcenia, jest też prawnikiem praktykującym, który wiele lat ma do czynienia z systemem prawnym, był ministrem sprawiedliwości i wykonywał swoje obowiązki zawsze bez zarzutu, a z takim najwyższym poziomem rekomendacji państwowej i zawsze działając dla dobra państwa. I też myślę, że warto wskazać na osobę, która ma jednak doświadczenie w służbie organów administracji publicznej, ale również to też ma szerokie zainteresowania pozaprawne czy pozaekonomiczne. A jak mówimy o sporcie, to Borys Budka jest długodystansowcem, biega maratony, pochodzi ze Śląska i myślę, że tu można długo opowiadać, ale myślę też, że warto, żebyście Państwo zaryzykowali i postawili na młodszą generację, bo myślę, że to właśnie wiek jest też szalenie istotny i w tak trudnej pracy w NIK-u jest szalenie istotne, żeby była to osoba, która będzie nadążała za dziesiątkami kontroli i tysiącem kontrolerów, którzy są w Najwyższej Izbie Kontroli. Więc myślę, że to jest kandydatura, która bardzo, bardzo zasługuje na poparcie. Jeżeli Państwo macie jakieś dodatkowe pytania, to bardzo proszę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni państwo, mogę tylko dodać, że podobnie jak mój przedmówca, pan minister również uważam, że kompetencje i umiłowanie do ojczyzny to są cechy bardzo ważne. Natomiast mam to szczęście, że w Urodziłem się w 78 roku, a więc już dzięki właśnie osobom takim jak pan minister, czy część osób tu na sali, miałem okazję dorastać już w wolnej Polsce i za to oczywiście, o czym mówił pan minister, chciałem mu za tę część jego życiorysu serdecznie podziękować.
Dziękuję bardzo za tą uwagę. Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania, jakieś uwagi? Nie widzę, a więc przystępuję. Proszę bardzo.
Chciałbym zapytać, jakie panowie macie przemyślenia, aby Najwyższa Izba Kontroli wykonywała swoją rolę w sposób bardziej efektywny? Czy w ogóle widzicie takie możliwości? Jakie to byłyby możliwości? Na czym miałyby one polegać? Oczywiście myślę mówiąc o efektywności, myślę o tym, aby parlament, rząd miał więcej informacji, bardziej precyzyjnych informacji dotyczących tego, co nie funkcjonuje optymalnie, a więc myślę tutaj o takim podejściu, które analizuje rzeczywistość w sposób głęboki, nie tylko formułuje się wnioski de lege ferenda, ale również formułuje się propozycje i wnioski dotyczące zmian w modelu funkcjonowania na danej dziedziny usług publicznych. Coś w tym stylu. Także, żebym prosiłbym ewentualnie kandydatów o to, aby byli uprzejmi rozwinąć, pokazać swoje podejście właśnie, jeżeli chodzi o wzrost efektywności funkcjonowania Najwyższej Izby Kontroli. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytanie? Proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący, Wysoka Komisjo. Ja mam pytanie do pana Budki. Chodzi mi o to, czy po wysłuchaniu tutaj życiorysu CV pana Mariana Banasia, które na pewno na nas wszystkich zrobiło duże wrażenie, jego znakomite predyspozycje, doświadczenie zawodowe, które go predestynują, czy nie przyszło panu w ogóle do głowy, żeby zrezygnować z kandydowania, a jeśli nie, to dlaczego? Jakie to predyspozycje pańskie pan uważa za lepsze na tyle, żeby no, konkurować tutaj z panem Banasiem w tej ubieganiu się o to stanowisko?
Czy jeszcze ktoś ma jakieś pytanie? Który z panów pierwszy? Proszę bardzo, panie ministrze.
Panie Przewodniczący, Wysoka Komisjo, każda instytucja państwowa wymaga pewnej poprawy i myślę, że również jeśli chodzi o Najwyższą Izbę Kontroli, też ma pewien potencjał, który można jeszcze usprawnić i widzę kilka takich możliwości. Po pierwsze chciałem stwierdzić, że jest artykuł 12 ustawy o Najwyższej Izbie Kontroli, który pozwala Najwyższej Izbie Kontroli korzystać z innych instytucji kontrolnych, nad którymi ona ma nadzór. I widziałbym po prostu lepszą kooperację i współpracę w tym sensie, żeby Najwyższa Izba Kontroli po prostu zajęła się bardziej poważnymi kontrolami. To znaczy przede wszystkim chodzi o to, aby te kontrole były wcześniej opracowane poprzez analizę ryzyka i były podejmowane w tym momencie, kiedy właśnie ta analiza ryzyka wskazuje, że akurat taka, a nie inna jednostka powinna zostać skontrolowana. Ja się posłużę przykładem w przypadku Krajowej Administracji Skarbowej, kiedy właśnie robiłem tę reformę i właśnie tutaj znaleźliśmy olbrzymie rezerwy, kiedy analiza ryzyka sprawiła, że właśnie zmniejszyła się ilość kontroli, ale jakość niesamowicie się poprawiła i stąd nastąpiły większe efekty. Sądzę, że również w Najwyższej Izbie Kontroli są takie możliwości. No i oczywiście trzeba w sposób lepszy zagospodarować również kadry, które są moim zdaniem w dużej części na bardzo wysokim poziomie. To jest instytucja, która zatrudnia naprawdę dobrych fachowców. Miałem szczęście tam przepracować prawie 20 lat. No i aktualnie jestem nadal formalnie pracownikiem, bo jestem na urlopie bezpłatnym. Więc chciałbym ją widzieć jako, powiedzmy, instytucję, która dokonuje naprawdę takiej głębokiej analizy, która będzie potrzebna do formułowania strategicznych kierunków dla rządu i dla Sejmu. I tak to po prostu w tej chwili najkrócej bym sobie to wyobrażał. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę, panie pośle.
Dziękuję bardzo. Każda organizacja ma to do siebie, że nie może być niezmienną w czasie, dlatego wydaje mi się, że potrzeba takiego zewnętrznego spojrzenia osoby, która kontrole państwowe doświadczała, tak jak ja jako minister sprawiedliwości, może być tym, co da asumpt do lepszej pracy kontrolerom. Zgadzam się, że kadry Najwyższej Izby Kontroli to ludzie na bardzo wysokim poziomie. Trzeba wykorzystywać ich wiedzę, umiejętności, kompetencje, ale również starać się korzystać z tego wachlarza, który administracja państwowa ma do dyspozycji. Myślę tutaj o szeregu biegłych czy osobach, które mogą stanowić taki element doradczy prezesa Najwyższej Izby Kontroli. Ustawa na to pozwala, formułując takie, a nie inne stanowiska. Kwestia tego, czym powinna zajmować się Najwyższa Izba Kontroli. Otóż bez wątpienia konstytucyjne usytuowanie Izby i prezesa jako jej organu uprawnia do twierdzenia, że podmiot ten musi być niezależny od władzy wykonawczej, władzy ustawodawczej i musi zapewniać rzetelność, obiektywność i przede wszystkim niezależność prowadzonych kontroli. To jest bardzo istotne wówczas, kiedy mamy do czynienia z sytuacjami, gdy władza może należeć do wykonawcza, ustawodawcza, inne elementy mogą należeć do tylko i wyłącznie jednej strony sceny politycznej. Ta niezależność Najwyższej Izby Kontroli przejawiać się musi właśnie w sposobie jej funkcjonowania, ale również niezależność Najwyższej Izby Kontroli pozwala na rzetelne, obiektywne funkcjonowanie w zakresie kontroli samorządu terytorialnego, bo tutaj jednostki samorządu terytorialnego też muszą takowej kontroli podlegać. Jeżeli chodzi o pytanie drugie, to realizujemy pakiet demokratyczny, o którym tak bardzo często tu Państwo wspominacie w parlamencie. Otóż posłowie, posłanki, posłowie powinni mieć wybór. Ja absolutnie wychodzę z założenia, że 9 lat doświadczenia w samorządzie, 17 lat pracy jako pracownik naukowo-dydaktyczny na Uniwersytecie Ekonomicznym w Katowicach, ośmioletnie doświadczenie parlamentarne i doświadczenie ministerialne oraz zdobyta wiedza praktyczna, najpierw studia prawnicze, później aplikacja radcowska, do tego złożona i obroniona praca doktorska w dziedzinie nauk ekonomicznych. W dodatku, czym szczycę się do teraz, z pozytywną recenzją recenzenta pana wicemarszałka senatora Prawa i Sprawiedliwości, pana marszałka Michała Seweryńskiego, pozwala również na to, by twierdzić, że ta podbudowa teoretyczna jest wystarczająca do zajmowanego stanowiska. Natomiast szanując kwestie dotyczące sposobu wyboru prezesa Najwyższej Izby Kontroli, ta decyzja należy do Wysokiej Izby, więc absolutnie daję możliwość i nie traktuję tego w kategoriach wyścigu z panem ministrem, czy też kwestii podważania czyichkolwiek kompetencji. Natomiast Wysoka Izba powinna mieć wybór i taki wybór największy klub opozycyjny daje. Jest mi niezmiernie miło i to dla mnie zaszczyt, że zostałem zgłoszony, a szanowni państwo zdecydujecie o tym, kto będzie tę zaszczytną funkcję przez najbliższe 6 lat sprawował. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do głosowania. Proszę Państwa, kto jest za pozytywnym zaopiniowaniem kandydatury pana Mariana Banasia na stanowisko prezesa Najwyższej Izby Kontroli? Proszę o podniesienie ręki.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Jedna osoba przeciw. Kto się wstrzymał?
W głosowaniu 7 za, 1 przeciw, 1 wstrzymujący się.
A więc komisja pozytywnie zaopiniowała kandydaturę pana Mariana Banasia na stanowisko prezesa Najwyższej Izby Kontroli. Przystępujemy do drugiego głosowania. Kto jest za pozytywnym zaopiniowaniem kandydatury pana Borysa Budki na stanowisko prezesa Najwyższej Izby Kontroli? Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał?
W głosowaniu 2 głosy za, 7 przeciw, brak wstrzymujących się.
Dziękuję. A więc stwierdzam, że komisja nie zaopiniowała pozytywnie kandydatury pana Borysa Budki na to stanowisko. Tak jak pan poseł powiedział, ostateczną decyzję podejmie Wysoka Izba w głosowaniu, które jest planowane w dniu jutrzejszym. Bardzo dziękuję obu kandydatom za obecność na posiedzeniu komisji i za zaprezentowanie swoich wizji rozwoju.
Dziękuję, panie przewodniczący.
Bardzo i gratuluję panu Marianowi Banasiowi tej pozytywnej opinii. Jest to pierwszy jakiś mały krok do tego, aby objąć to stanowisko. Dziękuję. Również dziękuję państwu posłom sprawozdawcom za przedstawienie tych kandydatur. W punkcie drugim sprawy różne. Czy ktoś z państwa chciałby omówić jakąś sprawę tutaj? Tak?
Przepraszam, ja bym chciał zabrać głos.
Tak. Proszę państwa, jeszcze do tamtego pierwszego punktu wróćmy na chwilę. Kwestia wskazania posła sprawozdawcy. Tutaj, jeśli państwo nie będziecie mieli nic przeciwko temu, to ja chciałbym przedstawić Sejmowi opinię komisji.
Chciałem zaproponować ciebie. Tak, chciałem ciebie zaproponować właśnie.
No widzisz, no dziękuję bardzo, ale ja staram się, żeby kluczowym momentem, żeby była funkcjonalność na posiedzeniach komisji. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan poseł Wilczyński.
Chciałem odnieść się, muszę to zrobić, do głosu pana Mariana Śniadka.
Janusz.
Janusza Śniadka. Stawianie kwestii w ten sposób, jak pan w ogóle śmie kandydować, no to jest, przepraszam, ale to jest niegodne i tej komisji, i w ogóle sposobu procedowania w parlamencie. Tak nie można, panie pośle. Są ludzie różnych zasług i nie wolno ich w ten sposób wartościować. Życiorysów się nie rzuca na wagę.
Dodając do tego etykietki moralne. Uważam, że od tego jest parlament, on rozstrzygnie, czyje wartości uważa za ważniejsze. Natomiast stawiać tak kwestię, jak pan w ogóle śmie kandydować, przepraszam, ale to jest niepoważne.
No, ad vocem, tak? No to jakieś, to znaczy, no, to nie wcale nie jest takie oczywiste, ale proszę krótki ad vocem.
Oczywiście. Wie pan, w dwóch zdaniach. Przyznam, że zupełnie nie rozumiem tego pańskiego zarzutu. Mam wrażenie, że na tyle delikatnie, elegancko sformułowałem to pytanie. Natomiast wie pan, gdybym chciał dotykać pewnych rzeczy, jakby merytorycznych też w końcu, pan poseł Budka należy do najbardziej aktywnych, że tak powiem, nawet agresywnych posłów zabierających głos w Sejmie i te jego deklaracje tutaj o tym, że będzie gwarantował bezstronność i apolityczność, no rodziły duże wątpliwości. Nie zadałem mu tego pytania, nie nawiązałem do tego. Sformułowałem tylko, czy zrobiło na nim, taka była moja intencja, czy zrobiło na nim wrażenie ta znakomita biografia i właśnie kompetencje pana Mariana Banasia, zważywszy na jego karierę zawodową. I to miałem na myśli, nic więcej. Chciałbym, żeby wskazał mi takie elementy, które jego zdaniem to przewyższają i z najwyższą powagą to pytanie zadawałem.
Ja dziękuję za to wyjaśnienie.
Jeśli nie ma więcej pytań, więcej uwag, dziękuję Państwu bardzo. Aha, czy jest ktoś przeciw, abym reprezentował komisję na jutrzejszym posiedzeniu Sejmu?
Aklamacja.
Nie widzę, a więc dziękuję Państwu za wyrażenie tej zgody i zamykam posiedzenie komisji.